Ej, to jest takie dziwne uczucie. Fu, ja nie chcę tego. To, to się rusza. On, oni mają nóżki. He, he, he. Dzisiaj pokażę Wam mojego gekona Totti. E, pokażę Wam, czy można go brać na ręce w ogóle, czym się on żywi i czy trzeba dla niego lampa. Proszę. To jest gekon leopardzki. To jest e, też... Samica jest mniejsza i jaśniejsza. E, no to jest akurat chłopczyk. On żywi się takimi robalami. Fuj. No i świerszcze. Akurat nie można pod żadnym pozorem ym, dawać lamp e, i można go brać na ręce. Jest on zwierzakiem domowym, ale musi się przyzwyczaić. E, przed chwilą tutaj łaził mi po stole, tak się przestraszyłam. <clears throat> No i w ogóle potrzebne akwarium albo terrarium. O, jeden wylez tutaj. E, no i widzicie, tutaj. No i popatrzcie. Wzięła mama go na rękę. Ja go się boję. Ten, on się będzie bał, bo ty ogonkiem. Ja, no, no jednak, no nie. No dobra, daj, daj, nie, nie kładź go.
E, dawaj rękę, jego, jego trzeba trzymać. Trzymaj go. Okej, okej. Trzymasz?
No.
Trzymaj, trzymaj. Trzymaj, trzymaj drugą ręką.
Trzymaj go. Ej, to jest takie dziwne uczucie. Ja go wzięłam. To dziwne uczucie. Ma taki bardzo lekki brzuszek.
Tak.
I on się rusza u mnie. Ale to dziwne uczucie. O Boże. O nie. Ja się cykam. Na serio. Ale musi się przyzwyczaić. Tylko, tylko dowieźliśmy do mojego domu.
No i najważniejsza jest miseczka, taka dla jedzenia. Zobaczcie, tutaj jest taki zaokrąglone brzegi. No. No i nakładamy mu jedzenie. O fuj. O fu, ja nie chcę tego. No, no możesz ty. Fu, ale to śmierdzi. To na serio śmierdzi. Ue. Ue. Fu, ja tego nie zrobię. No bo, no nie, no, no fu, ja nie chcę tego robić. Na serio. Ale tak na serio. Ale to trzeba wszystko sypać? No dobra. To wszystko. Ale z tym żwirkiem? Fu, ale na serio to śmierdzi. Ale widzicie, to, to się rusza. To, to, to się rusza. On, oni mają nóżki. Widzieliście to? Fuj! Ale ochyda. Ej, oni też mają wylinkę? Bo coś widzę, co wylinkę. Albo zdechł. No zobacz.
Mhm.
Raczej zdechł. Także pełna miseczka. Wszystko? Ale jest poboje. Coś takiego. Ej, zobacz, jakiś biały tu jest. Zobacz. I czarny tu jest. I gruby tu jest. Dobra. Otwieramy to. Tak, to są zdechłe. Widzicie to? To jest ohydne.
No i zobaczcie. E, mamy to nakładać tak całą miseczkę, świerszczy tak na dzień e, cztery pięć. A jeśli widzimy, że e, ten świerszcze jeszcze są, nie zjadł ich, to wtedy nie dajemy mu kolejnych. To nie da się tego w ogóle widzieć. Już. A tam jeszcze jeden został. No i to pełna miseczka. To mm, mu wystarczy, myślę, że tak, yy, no nie wiem, z trzy miesiące, coś takiego. No i zobaczcie, to jest schowek i w schowku już jest jedzonko, bo tam wlazł. E, to są świerszcze. E, mamy tu robale. Żeby zobaczyć, fuj. No i e, czy potrzebuję przez całe życie takich serwetek? Nie, nie potrzebuję. Le, trzeba po miesiącu wsypać jakieś tam opiłki od drzew albo jakąś ziemię. Mamy tu schowek. Właśnie siedzi w schowku. W ogóle mm, pitna woda, no po prostu pitna woda, e, trzeba tam nalać. No gdzieś takiego rozmiaru dla takiego średniego gekona. No to już mamy go włożonego do terrarium, mamy już wsypane mu jedzonko. No i teraz um, obiecałam Wam powiedzieć, ile taki gekon żyje. Taki gekon żyje około, około piętnastu lat. To bardzo dużo jak na jaszczurkę. Um, I tak w ogóle, no można go brać na ręce, jest on ręczny, ale lepiej po trzech dniach e, go brać, bo już się przyzwyczai. E, przed chwilą spał. Wszystkie inne szczegóły opowiem Wam w innych odcinkach. Pa!